Modlitwa o zdrowie do świętej Rity. Święta Rito, potężna orędowniczko w sprawach trudnych, z głęboką ufnością proszę Cię o wstawiennictwo u Boga w intencji zdrowia mojego i tych, których kocham. Proszę, wyproś nam siłę, by przetrwać czas choroby, odwagę, by znosić cierpienie i światło, które prowadzi do pełnego uzdrowienia. Uproś łaskę zdrowego ciała, który koi serce. Święta Rito, która sama doświadczałaś ran i trudów życia, wejrzyj na nasze prośby i pomóż nieść codzienne zmagania. Otaczaj nas swoją opieką, chroń przed nawrotami chorób, strzeż przed tym, co może szkodzić, a jeśli taka jest wola Boga, wyproś pełne uzdrowienie. Święta Rito, wspieraj nas, abyśmy wytrwali w modlitwie, nie tracili nadziei i zawsze pokładali ufność w Bożym miłosierdziu. Amen. Dziękuję za wspólną modlitwę. Napisz w komentarzu swoją intencję, prośbę lub zwróć się do świętej Rity słowami: Święta Rito, proszę Cię o zdrowie. Niech Bóg ma Was w opiece. Zasubskrybuj kanał Modlimy się codziennie, aby regularnie otrzymywać powiadomienia o pięknych i inspirujących modlitwach każdego dnia.